Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin, a w dzisiejszym filmiku pokażę wam wszystkie metody duplikacji, które na obecną chwilę działają po patchu jeden kropka trzy, także bez zbędnego przedłużenia lecimy sobie z filmikiem. Ok, moi drodzy, słuchajcie, zaczynając sobie od nielimitowanych strzał do kuszy, jak zapewne pamiętacie, można było sobie wytwarzać właśnie takie strzały za pomocą po prostu przeskakiwania kuszy w schowku. Tak? Czyli jedyne, co musieliście zrobić, to wybrać sobie amunicję, której na chwilę obecną nie macie, tak? Wykonywać animację strzału kilka razy, po czym później musieliście powrócić do schowka i po prostu taką kuszę schować. Wtedy te strzały się pojawiały i niestety po tej aktualizacji, jak widzicie, już te strzały się nie pojawiają, także już ta metoda duplikacji na ten moment nie działa niestety. A wielka szkoda, bo naprawdę był on bardzo przydatny dla osób, które niestety nie miały schematów właśnie dotyczących bełtów. Następnie metoda duplikacji za pomocą zakładki dodatki. Ja to bardzo często wykorzystywałem właśnie, żeby zdobyć sobie właśnie miksturę nocnych biegaczy, czy po prostu bronię, które tutaj oczywiście mamy. No i jak widzicie, jeżeli chodzi o tą metodę, to dalej ona działa. Jak widzicie, w dalszym ciągu jest ona możliwa do zrobienia, także to jest metoda duplikacji, która dalej działa i możecie ją sobie wykorzystywać właśnie chociażby do tego, żeby zebrać sobie tutaj ekwipunek Ronina, medykamenty, czy po prostu bronię, lub jeżeli jakieś osoby mają na przykład jeszcze paczkę z surowcami, to również mogą wykorzystać sposób do tego, żeby, żeby tą paczkę sobie duplikować. Następny sposób duplikacji polegał na tym, że mamy dwa przedmioty w stakach, tak? Jak widzicie, mam tutaj monetki w pełnym staku dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk oraz monetki siedemdziesiąt sztuk. I generalnie ta metoda polegała na tym, że po prostu przedmiot z mniejszym stakiem wkładaliśmy do schowka, po czym gdy go wyciągaliśmy, to te przedmioty się duplikowały. I niestety na chwilę obecną ten sposób również został naprawiony i nie ma możliwości zduplikowania sobie znowu tych przedmiotów. Także niestety nie będzie to działać na apteczkach, nie będzie to działać na strzałach, na różnego tego typu właśnie wichajstrach. Również to zostało naprawione, także niestety już ta metoda nie działa. No i została metoda duplikacji na koopie, czyli jak zapewne pamiętacie cały schemat działania, jeżeli przedmiot został wyrzucony, to dwie osoby muszą w tym samym czasie podnieść ten przedmiot, żeby on się zduplikował. I ten sposób na szczęście jeszcze działa, także jeżeli macie możliwość duplikowania na koopie, to możecie sobie jeszcze ten sposób wykorzystać, chociażby na przykład do takiej kuszy, jeżeli taka osoba oczywiście sobie ją kupiła w sklepie, ponieważ kusza zdobyta za bonusy frakcji niestety nie jest do wyrzucenia, więc niestety tylko taką kuszę będzie można duplikować, ale jeżeli chodzi o wszystkie bronie, wichajstry, medykamenty czy elementy ekwipunku, to dalej możecie sobie tym sposobem to wszystko duplikować i myślę, że to na ten moment będzie naprawdę najlepszy sposób, ponieważ bardzo dużo metod duplikacji zostało naprawionych i jedyne, które na chwilę obecną działają, to jest właśnie duplikacja na koopie oraz właśnie duplikacja ze schowkiem, zakładką dodatki. Także na ten moment dwa sposoby działają. Jeżeli coś się zmieni albo pojawi się jakaś nowa metoda duplikacji, to oczywiście o tym nagram również film. Także na dzisiaj to ode mnie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście dziękuję również wszystkim wspierającym za pomoc w rozwijaniu mojego kanału. Ja w tym filmiku już się z Wami żegnam i oczywiście widzimy się w kolejnych, także trzymajcie się i do zobaczenia.